Witam szanownych telewidzów Śląskiej Telewizji. Po tej stronie Marjan Gadzina. Dzisiaj porozmawiamy o Funduszu Patriotycznym. Fundusz Patriotyczny już pojawiał się w moim filmiku odnośnie pana Plewy. Tam było opisywane, jak pan Plewa został wyrzucony z mediów narodowych, a raczej sam odszedł z mediów narodowych, ponieważ nie mógł zgodzić się na pewne, pewne warunki postawione. Między innymi nie mógł tu zapraszać, zapraszać posłów Janusza Korwin-Mikke oraz Grzegorza Brauna. W tamtym filmiku opisywałem, jak pan Robert Winnicki też komentował na Twitterze tą sprawę. To wyglądało w ten sposób. Robert, wiemy jak jest. PiS płaci, PiS wymaga. Choćby ostatnio. I tam było pokazane właśnie, że Straż Narodowa dostała mm, dotację z tego funduszu. Straż Narodowa dostała też także jeszcze wcześniej pieniądze oraz także Marsz Niepodległości dostał, Stowarzyszenie Marsz Niepodległości oraz jeszcze z tego co wiem Roty, ale te, tego akurat nie znalazłem, ile tam Roty Marszu Niepodległości dostały. Natomiast co jest ciekawe, na tą informację natrafiłem na mediach narodowych i pan Robert Bąkiewicz, on opisywał właśnie, że też środowiska pana Roberta Winnickiego dostały pieniądze z tego funduszu. To jest dość ciekawe i dlatego chciałem z te, także z tej drugiej strony przedstawić sytuację. Tak, Stowarzyszenie imienia Przemysława drugiego z Wielkopolski dostało półtora miliona dotacji z Funduszu Patriotycznego na zakup nieruchomości. We władzach organizacji są działacze Młodzieży Wszechpolskiej, w tym dyrektor Biura Poselskiego Polityków Konfederacji i etatowy asystent posła Roberta Winnickiego. Posłuchajmy może, co pan Robert Bąkiewicz będzie mówił o tym, jak z jego strony wygląda też ta, ta sytuacja właśnie między, między nim, między Robertem Winnickim i, i sprawami tego funduszu, ponieważ no jak widzimy, to też wiele emocji wzbudzają te fundusze, a warto wiedzieć tak naprawdę, kto je dostał, co robi. Także przedstawiam tą sprawę także z tej strony. Zapraszam do oglądania.
It's time for your medication, Mister Brown.
Marjan Gadzina.
Personalną z wieloma członkami Młodzieży Wszechpolskiej. Były prezes, który ostatnio odszedł, stał się teraz pełnoprawnym członkiem partii politycznej Ruchu Narodowego. I ci ludzie, te organizacje otrzymały To pokaźne dotacje, tak? Pokaźne dotacje, o których nikt nic nie mówi. I Robert Winnicki atakuje, atakuje nasze środowisko, mówiąc o tym, że PiS, <laughs> PiS dał, PiS wymaga. Natomiast nie mówi o tym, że jego własne środowisko i on sam dostaje również dotacje. I teraz powiem tak.
To ja tutaj zrobię mhm. mały, mały, wejdę ci, Robert, w słowo, bo o właśnie, widzą to Państwo na swoich ekranach w tym momencie. Marcin Dobski z, z redakcji Salon dwadzieścia cztery napisał taki artykuł właśnie o Funduszu Patriotycznym, o półtora milionowej dotacji dla ludzi z Młodzieży Wszechpolskiej. Redaktor Dobski pisze, że we władzach tej organizacji, organizacji, która dostała dofinansowanie z budżetu z Funduszu Patriotycznego, czyli Stowarzyszenie imienia Przemysła drugiego, w tych władzach zasiadają działacze Młodzieży Wszechpolskiej, w tym dyrektor Biura Poselskiego Polityków Konfederacji i etatowy poseł, asystent posła oczywiście Roberta Winnickiego. To jest ta kwota półtora miliona złotych dla właśnie tego stowarzyszenia, którym zarządzają ludzie z Młodzieży Wszechpolskiej, którzy również, jeżeli chodzi o środowisko, no tutaj zarzucają, Robert, tobie właśnie to sprzedanie się Prawu i Sprawiedliwości. To jak to ocenić, jak to skomentować, że z jednej strony za, ktoś zarzuca tobie, że ty, biorąc pieniądze od Prawa i Sprawiedliwości, jesteś na smyczy, na pasku Kaczyńskiego, no bo takie komentarze się pojawiają, a z drugiej strony z tego samego Funduszu Patriotycznego ci sami ludzie, którzy krytykują ciebie za otrzymanie dotacji, dostają również dotacje wielomilionowe.
No jakbym był takim cynicznym graczem jak Robert Winnicki, bym powiedział, PiS dał, PiS wymaga. I teraz proszę bardzo, start. Sprawdzamy, jak, gdzie koledzy głosowali w różnych głosowaniach, jak będą głosowali. Natomiast ja tego nie powiem. Ja powiem tylko tyle, że bardzo dobrze, że środowiska patriotyczne, narodowe dostają pieniądze. Te środowiska zostały zepchnięte, zupełnie zmarginalizowane przez cały praktycznie okres trzeciej R P. Zarzuty naszego środowiska do kolejnych rządów, że nie dają środowiskom właśnie narodowym żadnego wsparcia finansowego, dając jednocześnie środowiskom lewicowym albo liberalnym, no były jednym z takich podstawowych jakby narzędzi do walenia w, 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 w polityków kolejnych rządów, prawda? No i w tej chwili jak, jak otrzymujemy, otrzymujemy te pieniądze, które, powtórzę, nie służą, pieniądze Bąkiewicza, tak, w cudzysłowie, to nie są pieniądze Bąkiewicza. Są pieniądze, które są realizowane, które muszą zrealizować, czy biorą są, są narzędziem realizacji pewnej, pewnych celów, konkretnych zakupów. I co my za to kupujemy? No, stworzymy infrastrukturę organizacyjną, zaplecze, kupujemy sprzęt, kupujemy e, nieruchomości, kupujemy, e, kupujemy samochody. Ja powiem tylko tyle, że przychodząc tutaj w dwa tysiące szesnastym roku, nie tak jak Robert Winnicki mówi w dwa tysiące siedemnastym, w dwa tysiące siedemnastym jestem wpisany w K R S-ie, natomiast marsz już organizowałem w dwa tysiące szesnastym roku. To faktycznie, tak jak w tym wywiadzie mówi Krzysztof Uksza, przyszedłem, no może nie na spaloną ziemię, no ale na, do organizacji, która nie posiada żadnego, żadnych zasobów. Rozumiecie Państwo, organi- organizator Marszu Niepodległości, oprócz koszulek, e, e, które służyły do nakrycia strażników Marszu Niepodległości, nie posiadał żadnych zasobów. Nie posiadał lokalu, nawet wynajętego, nie posiadał jednego samochodu, nie, no parę megafonów było i nie było, nie było praktycznie pieniędzy w tej organizacji, były jeszcze jakieś, jakieś drobne, drobne długi.